Witam Państwa bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale, w której zajmę się dokładnym omówieniem wszystkich znaków występujących w Polsce. Jest to wstęp, tak więc zajmiemy się tutaj ogólnymi zasadami związanymi ze znakami, jak i ich podziałem. Kolejne odcinki będą poświęcone już konkretnym znakom wraz z ich opisem. Kolejne odcinki znajdą Państwo w prosty sposób w opisie tego filmu lub poprzez adnotację. Zapraszam więc do omówienia ogólnych zasad. Znaki drogowe to swego rodzaju symbole, uproszczone do granic możliwości, tak aby uczestnik ruchu nie musiał poświęcać zbyt dużej uwagi na zrozumienie konkretnego znaku, a jednocześnie z dużej odległości odczytywał jasny sygnał tego, jak ma się w danej sytuacji zachować. Znaki i sygnały drogowe w Polsce dzielą się na pionowe i poziome. Pionowe znaki to te, które umieszczone są w postaci pionowej tarczy, trójkątnej, okrągłej lub prostokątnej, przy drodze albo nad drogą. Znaki poziome to takie, które namalowane są bezpośrednio na jezdni, zazwyczaj białą farbą, jedynie w przypadku zmian w organizacji ruchu kolor znaków na jezdni może być żółty, co stanowi o ich nadrzędnym znaczeniu nad kolorem białym. Polskie znaki drogowe na ogół są niemal identyczne ze znakami spotykanymi w innych krajach Europy. Odróżnić je mogą od siebie szczegółowe rozwiązania dotyczące rozmiarów znaków, odcieni użytych kolorów albo kształtu symboli. Oprócz znaków drogowych do kierowania ruchem służą również sygnały drogowe. Sygnały drogowe ustawione są po stronie prawej, lewej, nad bądź na jezdni. Dzielą się na sygnały świetlne nadawane przez sygnalizatory, sygnały nadawane przez osoby do tego uprawnione, sygnały dźwiękowe lub wibracyjne. Przejdźmy teraz do omówienia podziału znaków drogowych. Znaki drogowe pionowe dzielą się na znaki ostrzegawcze, trójkątne z czerwonym obramowaniem, wypełnione żółtym kolorem, w środku symbol koloru czarnego. Jak sama nazwa wskazuje, zobowiązują nas do zachowania szczególnej ostrożności. Najczęściej ostrzegają nas o jakimś zagrożeniu występującym na drodze lub o zmianie organizacji ruchu drogowego lub pierwszeństwie przejazdu. Znaki zakazu. Okrągłe, w czerwonym obramowaniu. Czarny, w niektórych znakach kolorowy, symbol na białym tle. Znaki te wprowadzają różnego rodzaju ograniczenia do ruchu drogowego. Dla przykładu, Ograniczenia w dopuszczalnej prędkości na drodze lub wszelkiego rodzaju zakazy, na przykład wyprzedzania w danym miejscu. Kolejne są znaki nakazu, okrągłe, z białym symbolem na niebieskim tle. Znaki wymuszają na nas odpowiednie zachowanie, zgodne z przedstawionym znakiem. Dla przykładu znak nakazu jazdy w prawo nakazuje nam tak się zachować i jednocześnie zabrania skrętu w innym kierunku niż wskazanym. Znaki informacyjne, prostokątne, z białym, czarnym lub kolorowym symbolem na niebieskim lub białym tle. Znaki te informują nas między innymi o organizacji ruchu, pierwszeństwie przejazdu, ale również o obszarze dróg, w którym aktualnie się znajdujemy. Informują nas również o rzeczach tak przyziemnych jak parkingi czy też stacje benzynowe. Znaki kierunku i miejscowości, zwane popularnie drogowskazami, o różnym kształcie i kolorze, zależnym od sytuacji. Informują nas najczęściej o tym, w jakiej miejscowości się znajdujemy oraz wyznaczają trasy dojazdu do większych miejscowości. Znaki uzupełniające. Duże prostokąty lub kwadraty kolorów niebieski lub żółty. Są to najczęściej znaki informujące o organizacji ruchu lub uprzedzające o zakazach i niebezpieczeństwach. Kolejne są tabliczki do znaków drogowych. Małe prostokątne, białe lub żółte tabliczki z czarnym napisem lub symbolem umieszczone pod znakiem, zawsze w parze z innym znakiem. Są ich uzupełnieniem, dopowiedzeniem dodatkowych informacji. Mogą przyjmować postać symboli, liczb lub nawet tekstu. Oprócz tego występują jeszcze tak zwane znaki dodatkowe, skupiające się na danym rodzaju transportu. Nie wszystkie z nich będą dla nas istotne. Możemy podzielić je na dodatkowe znaki przed przejazdami kolejowymi, dodatkowe znaki dla kierujących tramwajami, dodatkowe znaki szlaków rowerowych, dodatkowe znaki dla kierujących pojazdami wojskowymi. Oprócz znaków pionowych rozróżniamy jeszcze znaki drogowe poziome, namalowane na jezdni, najczęściej wyznaczające pasy ruchu, ale również miejsca obowiązkowego zatrzymania lub powierzchni wyłączonych z ruchu i tak dalej. Ostatnim elementem symboliki na drodze są sygnały świetlne dla kierujących i pieszych. Stanowią one o pierwszeństwie przejazdu. To wszystko, co chciałem przekazać Państwu na tym wstępie. Teraz możemy przejść do omówienia konkretnych znaków. Proszę więc o wybranie następnego materiału, który znajduje się w filmach polecanych lub w opisie tego filmu. Serdecznie dziękuję również za każdy komentarz, ocenę oraz subskrypcję mojego kanału.